Cześć, witaj w kolejnej lekcji, w której pokażę Ci, jak udostępniać wideo, jak tworzyć nowe kanały oraz grupy w Microsoft Stream. Jesteśmy tutaj w zakładce Moja zawartość i widzimy dwa moje filmy. Jedno połączenie z Hanią, które było nagrane na Teamsach, a drugie dodane z naszego dysku. Klikając w te trzy kropki możemy udostępnić takie wideo. Klikamy sobie udostępnij i tak jak Wam wcześniej pokazywałam, można rozpocząć na przykład od, jeżeli nasze nagranie ma 59 sekund, to możemy kliknąć rozpocznij od 30 sekundy i od razu nam się tutaj pojawia na samym końcu linku, że będzie to rozpoczęte od 30 sekundy. I to jest bezpośredni link do wideo. Ja mogę ten link skopiować i mogę go wysłać na przykład Hani na Teamsie. Wejdziemy sobie w Microsoft Teams i wklejam Hani na Teamsie takie nagranie. I wygląda to w ten sposób, że Hania dostaje link do takiego nagrania i Hania może sobie kliknąć w ten link w Teamsie. Hania z tego poziomu również może kliknąć udostępnij. I możemy kliknąć adres e-mail i wpiszemy sobie tutaj Marek. I możemy Markowi to wysłać mailem. Wyślij i zamknij. Marek wchodzi w swojego Outlooka przez przeglądarkę, żeby odebrać maila i mamy tutaj 10 funkcji w Office 365. Hania udostępnia Ci ten film wideo. I wygląda to w ten sposób. Można tak udostępnić taki film komukolwiek. I klikamy sobie w to i znowu przenosi nas do Microsoft Stream i w tym miejscu będziemy ten plik widzieć. Jeżeli będziemy chcieli dodać konkretne wideo do konkretnego kanału, możemy po prostu kliknąć utwórz, a następnie kliknąć kanał. I tutaj tworzymy nowy kanał. Weźmy na przykład wszystkie filmy o Office 365. Dlaczego? Ponieważ Microsoft Stream możemy w naszej firmie wykorzystać jako bazę wiedzy. Tutaj mogą być wszystkie filmy instruktażowe, na przykład wszystko dla księgowych. Film jak zafakturować, jak wystawić korektę. Wszystkie filmy, które na przykład dotyczą księgowości. Wszystkie filmy właśnie na przykład z Office'em 365, bo jeżeli korzystacie z Office'a 365, bo jesteście tutaj w tym kursie, to takie instrukcje być może u Was też się znajdują. Instrukcje jak korzystać z Outlooka, jak korzystać z Waszego intranetu na SharePoincie. To wszystko może się tutaj znajdować, posegregowane w konkretne kanały. I tutaj weźmiemy sobie nazwę kanału Office 365, a następnie opis kanału, na przykład hashtag Home Office. W ten sposób możemy sobie taki kanał opisać. I teraz możemy tutaj zaznaczyć dostęp do kanału, że ma być to kanał grupy albo ma być to kanał firmowy. I w kanale firmowym możemy określić konkretne osoby, które mogą mieć do tego dostęp, a w kanale grupy będzie to tylko i wyłącznie dana grupa. Czyli na przykład mamy grupę administracja i ta grupa będzie uczyła się Office 365. Jeżeli weźmiemy kanał firmowy, to będzie on ogólny. Możemy też dodać sobie obraz do takiego kanału i możemy sobie wziąć na przykład logo Office'a 365 i klikamy utwórz. Taki kanał nam się tworzy na Microsoft Stream i będziemy mogli do niego dodawać konkretne filmy. I tutaj już widzimy, że mamy stworzony taki kanał. Mamy tutaj nawet miniaturkę, że jest to Kanał grupy administracja, hashtag home office. Możemy to obserwować i będziemy dostawali informacje, jak pojawi się coś nowego w tym kanale, czyli dokładnie tak samo jak na przykład działa to teraz na YouTubie. Możemy wyszukać filmy wideo tutaj, możemy sortować według nazwy, istotności trendów, daty opublikowania, czy też ilości polubień. Tutaj możemy przeciągnąć to, co chcemy dodać na ten konkretny kanał, lub możemy też zaznaczyć więcej plików do przekazania, czyli jeżeli to jest kurs Office'a 365, to ja mogę na przykład wejść w kurs Exchange'a i wszystkie nasze lekcje Microsoft Exchange naszego Outlooka pododawać. Spójrzcie. Na nasz kanał dodaję cały kurs, czyli lekcja pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta i wszystkie mi się tutaj po kolei dodają. I równolegle mogę do każdej dodać sobie jakąś miniaturkę, na przykład z informacją, który to numer lekcji. I w ten sposób mogę sobie na jednym widoku zarządzać wieloma filmami i mogę weryfikować postęp ich dodawania. Czyli tutaj widzimy, że mamy już prawie koniec. Tutaj jeszcze się nie rozpoczęło, tutaj mamy dopiero 1%. Możemy też klikać kosz, czyli po prostu takie lekcje poszczególne usuwać. W ten sposób możemy sobie zarządzać kanałami i spójrzcie, teraz kliknę sobie odnajdź kanał. Pliki są nadal przekazywane, ok. I tutaj mamy taką informację postęp przekazywania. Możemy sobie wyświetlić, że przekazują nam się lekcje i możemy ten postęp obejrzeć tutaj. Nie musimy mieć tej karty otwartej. I mamy kanały i w tych kanałach mamy kanał administracja. Możemy sobie też stworzyć drugi kanał i będzie to kanał firmowy, czyli na przykład instrukcje. Tutaj hashtagu nie musimy dodawać, ale dodamy sobie na przykład jakieś przykładowe zdjęcie. I mamy tutaj już bez określenia konkretnej grupy, jest to kanał firmowy, który nazywa się Instrukcje. Jak wejdziemy sobie w Odnajdź kanały, to mamy tutaj dwa kanały, do których możemy dodawać różne ilości filmów. Wejdziemy sobie w Moja zawartość, filmy i tutaj mamy te wszystkie wersje robocze, które się w tym momencie dodają, ale mamy też ten film 10 funkcji w Office 365, który dodałam w poprzedniej lekcji. Możemy sobie tutaj kliknąć Dodaj do grupy lub kanału i ten film dodamy sobie do kanału, wybierzemy sobie z tej listy rozwijanej kanały i wyszukamy sobie Office 365. I widzimy, że dodała nam się od razu ta grupa administracja, ponieważ kanał Office 365 jest stworzony dla grupy administracja, więc w uprawnieniach od razu dodała mi się ta grupa i mamy tutaj kanał Office 365, ale jeżeli wybralibyśmy sobie instrukcję, to jest to cała firma i od razu widzimy, że to jest kanał całej firmy. Ok, klikamy sobie zapisz i jak wejdziemy sobie w odnajdź kanały, to będziemy mieli tutaj jeden filmik i tutaj również. Czyli nie musi być jeden film przypisany tylko do jednego kanału, a możemy w każdym kanale mieć ten sam film. W ten sposób myślę, że zarządzanie naszymi filmami jest dużo łatwiejsze, jeżeli posegregujemy je sobie na kanały. Ja jeszcze w kolejnej lekcji pokażę Wam, jak wyglądają grupy i jak taką nową grupę stworzyć z poziomu Microsoft Stream.